W tym filmie zajmiemy się wyjaśnieniem, czym jest komputer. Przedstawię propozycję podziału komputerów oraz powiem, czym jest programowanie. Zaczynamy zatem. Komputer jest urządzeniem elektronicznym, którego zadaniem jest przetwarzanie danych. Oznacza to, że zadaniem komputera jest odpowiednie przerobienie otrzymanej danej na daną wyjściową. Aby komputer mógł poprawnie działać, potrzebne są dwa elementy. Jednym z nich jest hardware, czyli jest to materialna część komputera. Oznacza to, że jest to wszystko to, co możemy zobaczyć i dotknąć. Monitor, głośniki, płyta główna, procesor i inne składowe materialnej części komputera. Natomiast sam hardware nie będzie działał, jeżeli nie będzie software'u, czyli jeżeli nie będzie odpowiedniego oprogramowania. Powiedziałam, że komputer zajmuje się przetwarzaniem danych. W jaki sposób działa takie przetwarzanie danych? W pierwszej kolejności mamy dane wejściowe, które wprowadzane są do komputera bądź wprowadzane są do programu. One przez program są przetwarzane, następuje generacja wyniku. Wynik następnie jest przetwarzany na dane wyjściowe. W jaki sposób działa to na przykładach? Jaki możemy przykład przedstawić? Chcemy obliczyć pole prostokąta. W pierwszej kolejności podajemy miary obydwu boków, które stanowią dane wejściowe. Następnie odpowiednie oprogramowanie przyjmuje te miary boków, przetwarza je, czyli pobiera i pracuje nad nimi. Następnie generuje odpowiedni wynik i wyświetla ten wynik na przykład na monitorze bądź w oknie konsoli. Czy komputer to jest tylko PC lub laptop? No otóż nie. Komputery wbudowane są również w inne urządzenia, także urządzenia użytku domowego. Tutaj widzimy przykłady takich urządzeń użytku domowego i nie tylko domowego. I teraz im większe takie urządzenie, tym komputerów jest więcej. Wiadomo, jak jest samolot, to takich komputerów w samolocie będzie dużo więcej niż na przykład w pralce.
W jaki sposób możemy podzielić komputery? Pierwsza grupa to są komputery do użytku osobistego lub biurowego. To są wszystkim znane nam komputery typu PC, typu laptop czy Macintosh. Drugą grupą są serwery. Serwery to są urządzenia, których zadaniem jest świadczenie usług na rzecz innych komputerów, np. laptopów czy komputerów PC, poprzez udostępnianie im pewnych zasobów lub też są pośrednikami w wymianie danych. Jak to działa? Wyobraźmy sobie firmę, w której pracuje iluś pracowników. W danym pokoju, w danej firmie znajdują się na przykład dwie drukarki, a pracowników jest czterech. Drukarka instalowana jest na takim serwerze i przez taki serwer udostępniana wszystkim pracownikom w pokoju albo wybranym pracownikom w pokoju. Podobna sytuacja dzieje się na przykład z bazami danych. Taka baza danych również może być zainstalowana na serwerze i wszystkie komputery albo wybrane komputery mogą być w odpowiedni sposób z taką bazą danych na serwerze połączone. Dzięki temu pracownicy danej firmy, którzy mają dostęp do tej bazy danych, mają dostęp tak naprawdę do identycznej bazy danych. Kolejną grupą komputerów są systemy wbudowane. Jest to rodzaj komputera, który ma niekiedy niewielkie rozmiary i jest on wbudowany w inne urządzenie i jego celem jest sterowanie tym urządzeniem. Czyli pralka sama w sobie nie jest komputerem, ale ma wbudowany taki system, który steruje pralką, żeby ta pralka wiedziała, kiedy ma rozpocząć pranie, kiedy ma zakończyć, do jakiej temperatury ma podgrzać wodę. Podobna sytuacja ma się w odniesieniu do samolotów. Każdy z nas słyszał, że samoloty posiadają autopiloty. Autopilot nie mógłby funkcjonować, gdyby takiego systemu wbudowanego nie miał samolot. System wbudowany jest częścią większego urządzenia, nie jest urządzeniem niezależnym, tak jak na przykład laptop, czyli oznacza to, że sam system wbudowany nie robi nic wielkiego. Musi być wbudowany w inne urządzenie, żeby spełniał w 100% swoją funkcję. Taki system wbudowany wspomaga pracę różnych innych urządzeń, takich jak na przykład samochody, samoloty, rakiety, sprzęt medyczny, sprzęt pomiarowy, bankomaty, pralki, zmywarki i wiele innych takich urządzeń.
I teraz wyobraźmy sobie, że chcemy zapytać komputera, jaki jest wynik dodawania dwóch liczb. Komputer tego wiedzieć nie będzie. Jeżeli staniemy przed komputerem i powiemy: komputer, powiedz, jaki jest wynik dodawania 2 do 2, to komputer sam z siebie nie odpowie. Dlaczego? Dlatego, że komputery nie rozumieją ludzkiego języka, a rozumieją tylko i wyłącznie język maszynowy. Język maszynowy to jest ciąg zero-jedynek. Jest to język zrozumiały dla komputera. Polecenia zapisane za pomocą ciągu zer i jedynek nazwane są kodem binarnym. Z czasem ciągi zero-jedynkowe zostały zastąpione poleceniami zwanymi assemblerem. Program. Czym jest program? Program komputerowy jest to ciąg instrukcji napisany w konkretnym języku programowania. Ciąg ten jest przeznaczony dla komputera, aby wiedział on, co ma wykonać, w jakich okolicznościach i w jakiej kolejności. Programowanie. Czym jest zatem programowanie? Programowanie to jest nic innego jak pisanie programu. W skład programowania wchodzi projektowanie programu, tworzenie, jego testowanie oraz utrzymanie. Każdy proces programowania wygląda mniej więcej tak, jak zostało to przedstawione na tym schemacie. W pierwszej kolejności mamy problem, czyli mamy jakiś problem do rozwiązania, jakieś zadanie. Wiemy, że komputer jakieś zadanie musi realizować. Następnie należy zaprojektować, w jaki sposób takie zadanie, taki problem mógłby być zrealizowany. No i tutaj możemy zastosować poznane już wcześniej schematy blokowe. Następnie przechodzimy do kodowania, czyli do pisania programu. Jak już mamy gotowy program albo jego fragment, to należy ten kod przetestować. Jeżeli są jakieś błędy, no to albo wracamy z powrotem do kodowania, albo wracamy z powrotem do projektowania. Tak długo musimy taką pętlę wykonywać, aż wszystko będzie w porządku. Jeżeli jest w porządku, to otrzymujemy gotowy program. W tej lekcji to już wszystko. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam do kolejnej lekcji.